Wiecie, jaki jest ulubiony program kanibali? Surowi rodzice. Właśnie takim sposobem chciałem rozpocząć tą grę. I zagram Teemo, ale nie na topie, bo nie. Tylko na dżungli. Ogólnie wiem, że się Teemo gra na dżungli, ale ja nie grałem i chciałem spróbować. Postaram się nie przegrać tej gry, bo nie chcę przegrać.
Będzie bolało.
Nikt nie chce przegrać. Myślę, że kurczaki mogą być najbardziej problemowe, bo no właśnie. Troszkę to bije. A myślę, że był tak potężnym Teemosem, że jednak
Ruchy 2, 3, 4.
nie zginę od razu, tylko zaraz. Wow, udało się. To nikt się nie spodziewał. Byłem w totalnym szoku. Serio mówię.
Melduję się.
Bo smite być może był bez sensu. Na pewno był bez sensu. Ale ja nie jestem dobrym graczem, więc nie oceniaj. Wow, Twitch masz pozamiatał. A że bot sobie sam poradził to na samym początku. Wow. Nie no, Teemo w sumie nie taki zły na tej dżungli. Bo nie straciłem całego HP, jeszcze nie użyłem poty. Z niektórymi postaciami jest gorzej. Dokładnie. Bardzo gorzej. Ropuchę zabijamy.
Będzie bolało.
Znaczy pokonujemy oczywiście w grze komputerowej. Co mu nie pasuje? Już idę, już. Jezu, chwilę wytrwania. Nie ma wytrwania. Nie. Nie wiem, nieważne. Widzimy, że jest Z, którego Yasuo chciałby zabić. Ale ja sam. Nie wiem, gdzie on jest. Chodźmy.
Ruchy 2, 3, 4.
Ten flash był bez sensu, on i tak nie zginie. Nie zadałem w ogóle obrażeń. Okej. Czy się jeszcze nic nie odrodziło? Aha. Zobaczmy, czy mają warda. Nie mają warda, kto tak gra? Dobra, idę.
Nie wiem, co się nie dzieje, nie sprawdziłem, jestem głupi.
Czy ktoś przysłał cię tu w
Tak, ktoś mnie tu przysłał. Cześć. Bo ja chyba nie powinienem jej atakować, tylko ją. A i tak.
Ja też zostanę zapomniana.
Jezu. A mam. Jest okej. Tutel. Where's Tutel?
Melduję się.
Tutel. Zaraz pójdę do bazy coś zakupić. Coś, nie wiem. Myślę, że to daje trochę AP. O kurde, Z.
Gotowy do walki!
Nie no, tak się, ja już nie będę. Przepraszam za wszystkie moje grzechy. Oj, coś czuję, że zaraz zginę. Zabijaj.
Rozejrzę się!
Brat nie jest pokojowo nastawiony, a ja to nie lubię, jak ktoś nie jest pokojowo nastawiony. Dobra. Zabij go, zabij go, dobrze! Ale jestem dobrym junglerem. A Kennen co tam zrobił? Nie wiem. Kupię sobie potę. Nie dlatego, że się boję, że zginę czy coś, po prostu tak.
Ruchy 2, 3, 4!
Żeby mieć, co nie? Przydaje się czasami. Czy ja mam buty w runach, tak? Czy... Jak? Tak, tak, nie. Czy on nie może? Może. Aha, bo buty są tu, nieważne. Jestem upą. Jakby jeszcze nie widziałem ich Orna. A jeszcze...
Tak jest!
A, myślałem już, że ktoś z nich idzie. Ale nie, oni mają zajęcie już. O, jestem dobrym junglerem. Uhu. Czekaj, bo ja powinienem to ulepszać. Sorry, nie myślę. To też będzie spoko.
Poprowadzę!
Oj, miskliknąłem potę. Zdarza się. Ej, bo ich Orn chyba awkują. Bo ani tego nie zrobił, chyba że to nie widać, póki nie wyjdzie. Ani nic. Sorry, trafiłem mikrofon ręką.
Szybko!
Kurde. Zbliżmy się. Dobra, nie dogonię go. Aha.
Melduję się.
O, Ornn. O wilku mowa. A jednak coś tam zrobił. 23, a ja jestem lepszy. On chyba po prostu późno zaczął. Coś tak czuję. O, Ornn. Czy to on?
Gotowy do walki!
O kurde, Ornn ucieka. Kurde, nie ma Kennena i nikogo w sumie. Taki friki przeszedł obok nosa. Smutno się robi.
Gotowy do walki!
A już cofnął się. Po co ja to? Nie wiem. For fun. Czemu ja sam sobie zadaję pytania? To się nazywa schizofrenia.
Melduję się!
Czekaj, to kto gra na topie? Yasuo czy... Bo jakby... Czy ja idę, ale... Nie, Yasuo... Nie. A nie, bo Ornn był... Nieważne. Sorry, nie myślę. Oj, będzie trudno. Chociaż? Nie, nie będzie. Ale mam spoko ziomków w drużynie. Znaczy, no w drużynie, no. Co ten Yasuo tam robi? Yasuo kontra Z.
Będzie bolało.
Nie, żebym się śmiał z Yasuo, czy coś, bo to jest poważna postać. I w ogóle, wiadomo. Idźmy tam szybciej. Jedyne, co mi teraz może przeszkadzać, to to, że mam mało HP i to może być naprawdę problem, ale jakoś to ogarniamy, bo ja tak lubię.
Tak jest!
Jakieś serce się kupi po drodze, czy coś. Albo tak, coś w tym stylu tamtego. Tego i tema. O, czyżbym miał grzybka? Rzućmy tu pierwszego tak for fun. Jakby Ornn chciał sobie za dużo pozwolić. Jak starczy, kupię jeszcze buty. Starczy, starczy. Okej.
Ruchy 2, 3, 4!
Myślę, że powinienem iść w te buty, żeby móc szybko zadawać i w ogóle. A ktoś tam nimi gra. Tanków żadnych nie mają, Ornn jedynie może coś tam mieć, ale z takim startem to może być miał tylko.
Będzie bolało.
To zabiję, poczekaj. Dobra, odchodzę. Wow. O, już myślałem, że na maksa. Smutek. Aha, oni sobie poszli i mnie wołają. Jaki to ma sens jakby? O, ale jestem dobrym dżunglerem.
Ogólnie Teemo na dżungli całkiem spoko. Polecam.